Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia K4. Pełna prezentacja już była, jazda testowa będzie wkrótce, a dzisiaj do odmiany trochę cyferek, czyli powiemy sobie o danych technicznych tego samochodu, powiemy sobie o możliwych formach rabatowania i możliwych formach finansowania. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Tutaj mamy cennik, na zdjęciu oczywiście wersja GTline. Tutaj wersja M, GTline, M. Widać podobieństwo, to ważne. Jeśli chodzi o wymiary samochodu, to długość całkowita wersji hatchback 4,44. No widać, że jest długi ten samochód, faktycznie. 2,72 to rozstaw osi i to też widać po ilości miejsca w środku. Szerokość 1,85 m. Porównywałem to wczoraj do Optimy. To jest zaledwie 1 cm węższy niż Optima. Jeśli chodzi o parametry techniczne, to bazowym silnikiem 1.0 turbo 115 koni, 200 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 12 sekund. Później 1.6 turbo 150 koni z automatem 7 DCT, 250 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 9,1 sekundy. No i na szczycie 1.6 turbo 180 koni, 265 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 8,4 sekundy. Ceny rozpoczynają się od 107 490 za wersję M z manualem, wersja GTline ze 180-konną benzyną 154 490. Do tego 3000 zł dopłaty za lakier metalizowany, minus rabat, czyli realnie mamy samochód w granicach, dobrze wyposażony samochód i jeżdżący samochód w granicach 150 tysięcy złotych. I to jest, uważam, dobra cena. To, co tu widzimy, to 120 990 zł minus rabat lojalnościowy w tym przypadku 112 520 zł brutto po rabacie. Za 1.6 turbo benzynę 150 koni, wersja M z pakietem zimowym w kolorze Steel Grey. Samochód już od wersji podstawowej dobrze wyposażony. Elektroniczne zegary, nawigacja z dostępem do internetu, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, kluczyk zbliżeniowy. Tak wygląda tapicerka wersji M.
Dużo miejsca w środku. I tu widać ten duży rozstaw osi, jak na ten segment. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Tunel na narty czy na dłuższe zakupy. Bagażnik 438 litrów. Nie ma niestety koła dojazdowego, ale jak ktoś by bardzo chciał, to można to koło tutaj spokojnie umieścić, bo jest na to miejsce. Tu chodzi, myślę, o normę emisji spalin po prostu. Szybki rzut na deskę. Elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, reflektory full LED, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, aktywny tempomat, 7 poduszek powietrznych, czujniki parkowania przód-tył, kamera cofania. Więc naprawdę dużo jak na wersję podstawową. No ale przejdźmy do form finansowania. Bo oprócz tego rabatu lojalnościowego mamy również rabaty dla wolnych zawodów, służb mundurowych, firm partnerskich, działalności gospodarczych, więc sporo jest możliwości rabatowania, sporo jest również możliwości finansowania. Czyli cennikowo 120 990, 112 520 po rabacie lojalnościowym, czyli rabacie skierowanym do naszych klientów, do osób, które posiadają Kia i serwisują Kia od przynajmniej 2 lat. 112 520. Pierwsza propozycja to kredyt 50 na 50 0% i tu matematyka jest prosta. 112 520 cena, 56 260 wkład własny. Po roku, realnie po 14 miesiącach, ale mówimy tutaj o 12-miesięcznym okresie kredytu, 56 260. I tu widać, że data raty balonowej to jest styczeń 2027. Tu jest kredyt, to jest ciekawa propozycja, kredyt z wkładem 50% i 12-miesięcznym okresem karencji. Jeśli do roku spłacimy tą drugą połowę, to mamy kredyt 0%. Jeśli jej nie spłacimy, to mamy 12, 24 albo 36 rat po obniżonym oprocentowaniu. Tu akurat mamy 24 raty, czyli w sumie jest to kredyt na 3 lata i ta rata po roku, jeśli nie spłacimy tej drugiej połowy, wynosić będzie 2 594,82 grosze.
I to jest rata stała. Kredyt 36-miesięczny z 12-miesięcznym okresem karencji, czyli w sumie na 4 lata, 1814 zł brutto. Kredyt oczywiście można zawsze szybciej spłacić, można go nadpłacać, nie ma z tym żadnego problemu. Tu mamy kredyt o obniżonym oprocentowaniu z wkładem 30 tysięcy złotych i rata 2525 brutto na 36 miesięcy. Tu jest kredyt o obniżonym oprocentowaniu na 4 lata z wkładem 30 tysięcy i rata wychodzi 1989 zł brutto. I kredyt o obniżonym oprocentowaniu na 60 miesięcy, czyli 5 lat, wkład własny 30 tysięcy i rata 1667 zł brutto miesięcznie. I najdłuższy okres kredytowania z obniżonym oprocentowaniem 1458 zł rata miesięczna i 6 lat, 72 miesiące. Wkład własny oczywiście może być większy, może być mniejszy. Natomiast jeśli chodzi o promocyjny kredyt, to jest maksymalny okres kredytowania. Wynajem długoterminowy Kia for You, czyli wynajem dla osób fizycznych. Bez wkładu własnego na 36 miesięcy 15 tysięcy kilometrów rocznie i rata brutto 1948 zł. W racie oczywiście obsługa serwisowa, assistance na całą Europę, samochód zastępczy i co najważniejsze cały, znaczy OC i AC, czyli to obowiązkowe ubezpieczenie, no może nie obowiązkowe, ale to ubezpieczenie, które warto mieć. 1948 zł. Tutaj mamy symulację z wkładem 10 tysięcy złotych, również na 36 miesięcy 15 tysięcy kilometrów rocznie i w racie mamy ubezpieczenie OC, AC, obsługa serwisowa, samochód zastępczy, assistance na Europę. Tutaj dla tych wszystkich, którzy potrzebują więcej kilometrów rocznie, 36 miesięcy 20 tysięcy rocznie i rata 1706 zł i 25 tysięcy rocznie rata 1815 zł. Tu mamy leasing, czyli dla działalności gospodarczych. Jako pierwszy 45% wkładu własnego na 24 miesiące, czyli 2 lata, 19% wykup i rata 1768 zł brutto miesięcznie. Suma opłat 101,72. 45% wkładu na 35 miesięcy i rata 1860 zł brutto miesięcznie i suma opłat 103,88. Leasing na 3 lata bez wkładu własnego i rata 3502 zł brutto. Na 4 lata bez wkładu własnego 2706 i 1% wykup na koniec. Tutaj mamy 10% wkładu własnego, czyli chyba taki najpopularniejszy wariant. Na 35 miesięcy i 1% wykup na koniec, rata 3123 zł brutto miesięcznie.
Leasing na 4 lata, też 10% wkładu własnego, 1% wykup, 2424 brutto miesięcznie i 5 lat 2009 zł brutto miesięcznie. Wynajem dla działalności gospodarczych, czyli Kia for Business, na 3 lata bez wkładu własnego 15 tysięcy kilometrów rocznie, 1963 zł. W racie oczywiście ubezpieczenie OC, AC, NNW, obsługa serwisowa, samochód zastępczy i assistance na Europę. Wynajem z wkładem własnym 10 tysięcy złotych brutto, 1640 zł miesięcznie, na 3 lata 15 tysięcy kilometrów rocznie. Wynajem na 20 tysięcy rocznie, 1720 i wynajem na 25 tysięcy rocznie, 1829 zł. Wkład własny oczywiście można podnieść, chociaż przy wynajmie nie wiem, czy to do końca ma sens. Przebieg roczny też można podnieść, więc ten wynajem faktycznie można dopasować do swoich możliwości czy potrzeb. Mamy również opcję smart leasingu czy smart kredytu, czyli takiego leasingu, kredytu z niską ratą i z dużym wykupem na koniec. Natomiast czekamy jeszcze na, że tak powiem, zaczytanie K4 do systemu kredytowego, więc niebawem wrócę do Was z ofertą. No a na dzisiaj tyle. Prośba była o to, żeby powiedzieć o tych przyciskach tutaj. Tu mamy regulację wysokości świateł, tu mamy elektryczny hamulec postojowy, ręczny. Tu jest wyłączenie systemów kontroli trakcji. Było pytanie o schowek, czy jest podświetlany? Kurczaki chyba nie. Nie widzę tu nigdzie lampki. Chyba nie jest podświetlany. Nie jest też klimatyzowany, niestety. No i tu mamy te podstawowe zegary. Nawigację z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, kamerę cofania, informacja z czujników. Tu zresztą też. Więc jak na wersję podstawową ma naprawdę dużo. Na dzisiaj tyle. Osoby zainteresowane zapraszam oczywiście do kontaktu. 58 552 36 36. Chętnie przygotujemy spersonalizowaną ofertę.
Dzisiaj hatchback, kombi po nowym roku. Cennik, pierwsza dostawa planowana jest na kwiecień. Pod koniec przyszłego roku ma do gamy silnikowej wejść również hybryda. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Osoby zainteresowane zapraszam oczywiście do kontaktu. Jazda testowa wkrótce. Prezentacje innych wersji wyposażenia również wkrótce. Dobrego dnia. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.